Pierwsza polska książka i pierwsza płyta poświęcona Tybaldowi IV, Hrabiemu Szampani, Królowi Nawarry, która zawiera przekłady jego pieśni, arcydzieł literatury starofrancuskiej i zaśpiewane pieśni na płycie. Obszerne wprowadzenie ukazuje jego żywot i charakteryzuje to, jak próbujemy przyprawić te pieśni muzyką instrumentalną, głosem i słowem. Zapraszam. Sercem moim boleść miota, serce moje rwie. Z tej boleści nie wybawi mnie żadna śmiertelna istota. To miłości moc przegładna pomoc mnie nie zbawi żadna, bowiem wiem, pani moja nienawidzi mnie. Wyrwać winnem serca swego bez nadziei szał, Przecieżem nie pragnął ani chciał, Ulec o błędowi jego. Lecz nie tłumie tej miłości, Bo serdeczne doległości słodzi mi, że najsłodszy pożądania żał.